Warsztaty organizujemy od 2009 roku w Nowicy w województwie małopolskim. I to jest takie przedsięwzięcie, które rozgrywa się ponad granicami konfesyjnymi, granicami etnicznymi. I w tym roku wzięli udział w warsztatach tylko Polacy i Ukraińcy. Do końca nie wiedzieliśmy, czy te warsztaty dojdą do skutku. Termin tej wystawy, na której jesteśmy, był przesuwany trzykrotnie. Mam nadzieję, że ta nasza wystawa tutaj w Warszawie wpuści trochę światła i trochę optymizmu w mroczny czas. Zawsze przed warsztatami wybieramy taką pracę, która pojawi się na plakacie i pojawi się na okładce katalogu. W tym roku jest to praca Uliany Tomkiewicz z Lwowa. Uliana była tegorocznym komisarzem warsztatów. I tak mi się wydaje, że ten wybór trochę wpłynął na przynajmniej tematy, które malarze wybierali. Tak? Znaczy tych tematów, znaczy to zwiastowanie, które było wybierane dość często przez malarzy, to jest niewątpliwie nawiązanie do tekstu z Ewangelii Świętego Łukasza, kiedy Maryja, odpowiadając Gabrielowi, mówi: niech mi się stanie według słowa Twego. Tak? I cytat, tak? Znaczy, który jest tematem warsztatów, cytat z Ewangelii Świętego Jana. Słowo stało się ciałem, właśnie przez wielu kolegów został odczytany, tak? Znaczy w kontekście tej sceny zwiastowania.
Te nasze nowickie warsztaty są takim czasem, tak, na który wszyscy czekamy, takim czasem spotkania, ważnych rozmów. To świadczy o tym, że tworzymy jakieś środowisko, które chce ze sobą obcować.
Цар слави, се жертва
Tegorocznej wystawie ikon towarzyszy wystawa fotografii Piotrka Dejma, który od roku 2016 towarzyszy nam z aparatem fotograficznym, czy towarzyszy malarzom z aparatem fotograficznym. Te zdjęcia, które są na tej wystawie, to są zdjęcia procesu, tak? Znaczy stąd pokazujemy dłonie, pokazujemy pracę w czasie ich powstawania.
Носиться дорі, носиться дорі, носиться.
W tym roku, wybierając temat warsztatów, a Słowo stało się ciałem, chcieliśmy wrócić do takich klasycznych przedstawień w sztuce sakralnej, po to, żeby pokazać, jak z tymi klasycznymi tematami przez wieki obecnymi w sztuce radzą sobie twórcy współcześni. I tutaj stoimy koło pracy Kateryny Kuziw, Bożego Narodzenia. Jak Państwo kojarzą, klasyczne przedstawienie ikony Bożego Narodzenia jest znacznie bogatsze w postacie. Natomiast współczesna lwowska młoda artystka dąży do pewnej syntezy, dąży do pokazania tego, co najważniejsze, istoty. Próbuje znaleźć współczesny język, taki, który trafiłby do jej rówieśników, trafiłby do wrażliwości współczesnego człowieka. Niezwykle ciekawym przedstawieniem obecnym na wystawie jest dyptyk Ostapa Łozińskiego, pochodzącego również z Lwowa, ale artysty, który w swojej twórczości stara się <clears throat> syntetyzować sztukę ludową Ze sztuką współczesną. I tutaj, odwołując się do tego tematu, a Słowo stało się ciałem, Łoziński pokazuje scenę biblijną, scenę wskrzeszenia Łazarza z dwóch perspektyw. Na górze widzimy perspektywę Chrystusa, to co Chrystus widzi, zaczynające bić serce Łazarza, natomiast na dole mamy tą perspektywę Łazarza. Łazarza, który widzi Chrystusa, który do niego przychodzi po to, aby tchnąć w niego miłość, aby go ożywić tą miłością.
Alleluia, Alleluia.
Jeszcze jeden przykład abstrakcji, która powstała w czasie pleneru ikonograficznego w Nowicy. My stoimy przed pracą profesor Rocheckiej z Torunia i to jest taka praca, która nawiązuje do stworzenia świata. Bóg, jak wiemy, stwarzał świat słowem. Tak? Czyli ta, i tytuł tej pracy to jest Przestrzeń Słowa. Tak? Znaczy to jest ten moment, w którym już są oddzielone wody od nieba i pojawiają się gwiazdy na nieboskłonie. Dziękuję.
Wśród współczesnych poszukiwań ikonograficznych niezwykle ciekawa jest grupa twórców, którzy starają się odwoływać do sztuki naiwnej, sztuki ludowej. Szczególnie silne te nawiązania są zauważalne wśród artystów ukraińskich. I tutaj widzimy dyptyk, który nawiązuje do sztuki bukowińskiej, który nawiązuje zarówno kolorystyką, jak i stylistyką do tych twórców naiwnych, którzy tworzyli przed wiekami.
Prolog Ewangelii Świętego Jana pojawia się na tej ikonie, tak? Znaczy w tym cytacie, tak? Znaczy w tym, który spływa, tak, z nieba. To w ogóle dość ciekawie rozwiązana jest ta praca z chórami anielskimi, które tak w równym szeregu tutaj towarzyszą scenie Narodzenia Pańskiego.
В Рождестві дівство сохранила єси, во успении мира не оставила єси, Богородице, Христа явилася єси ко животу, Мати сущи живота, и молитвами Твоими избавляеши от смерти души наша.
Непрестанно божественное желание бывает от мира суетного.